Witam kochani bardzo serdecznie. Nazywam się Michał. Witam na moim nowym utworzonym kanale, na którym to będziemy rozmawiali na różne tematy. A ja się interesuję psychologią, ezoteryką. Z wykształcenia jestem kucharzem, więc może się zdarzyć, że również pokażę Wam, jeżeli będziecie chcieli, pokażę Wam, jak na przykład zrobić jakąś potrawę. Ale głównie będziemy rozmawiali. Będziemy rozmawiali o nas. O nas, o zwykłych ludziach. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał powielać to, to jak najbardziej można. A jeżeli komuś coś nie pasuje z takich, a nie innych przyczyn, no to tak jak mówię, no wszystko jest dobrowolne. Chcemy, nie chcemy, ale oczywiście nie namawiam. Oczywiście kanał powstał dzięki namowie pewnej osoby. Tylko ta osoba doradziła mi, żebym robił coś innego. Oczywiście ja to mogę robić, ale myślę, że będzie to inaczej. Ale jak to będzie wyglądało, dowiecie się w innych, w innych relacjach. W dzisiejszym programie przybliżę Wam moją osobę. Więc aktualnie jestem za granicą już od dłuższego czasu. Niektóre osoby o tym wiedzą, niektóre nie. I tam po prostu sobie mieszkam, tam pracuję, tam się osadziłem, że tak powiem. No i jest, myślę, że fajnie i sympatycznie. Natomiast ten kanał, który utworzyłem, na pewno jakieś fajne, fajne rzeczy, które Wam opowiem, na pewno będą jak najbardziej przydatne. Więc myślę, że jeżeli będziecie zainteresowani oglądaniem, to na pewno coś dla siebie zawsze możecie, możecie sobie, że tak powiem, może nie osiągnąć, ale zaplanować pewne, pewne schematy i później je, że tak powiem, w życiu codziennym, że tak powiem, kontynuować.
Chciałem Wam również powiedzieć, że nasze audycje będą na razie zbytnio niedługie, dlatego że mam ograniczony czas, więc, że tak powiem, muszę się sprężyć. Dlatego no, postaram się, żeby, tak jak mówię, te audycje były konkretne. Również możecie do mnie napisać, co Was na przykład interesuje, jeżeli chodzi o psychologię, może również z ezoteryki, również, chociaż z ezoteryki to nie jestem zbytnio taki rozległy, że tak powiem, ale również się interesuję. Ale głównie psychologią, więc jak najbardziej, jeżeli macie jakieś pytania, zapytania, to również możecie do mnie pisać. Tak jak mówię, postaram się w moim, w moich tych audycjach przekazywać Wam przede wszystkim wiedzę, którą można później jak najbardziej spożytkować w późniejszym czasie lub działać najlepiej tu i teraz, tak jak się toczy nasze życie. Nie toczy się jutro, nie toczyło się wczoraj, tylko toczy się teraz. Więc zapraszam bardzo serdecznie. Na dzisiaj myślę, że to wszystko. Natomiast tak jak mówię, tak jak pisałem do Was ostatnio, że to jest dla mnie coś nowego i myślę, że wykorzystam to jak najlepiej. Natomiast dzisiaj Wam życzę udanego wieczoru i trzymajcie się. Do usłyszenia.